Dobra, znowu Mirek? <laughs> Ja pierdolę, żygam tą mapą, kurwa, nie? <laughs> Znowu Mirek oficjalnie, chuj.
Mirek oficjalnie.
Jaki, jaki, ej, Mynesta, ty debilu jebany. Mówisz do mnie, weź cymbale, ten delay wyłącz, kurwa kretynie pierdolony, a delaya kurwa nie ma, więc chuj ci kurwa w ryj, pozdro.
<laughs>
Ja pierdolę, no kurwa, ileż można
Spruta, kurwa.
Spruta oficjalnie.
czytać te bzdety pierdolone, które ty piszesz. Przecież nie ma kurwa debilu jebany żadnego delaya, kurwa.
Patrz go. Ej, i to u niego czy u mnie?
U niego, u niego.
Kurwa mać. Taka spruta poszła, że aż nie mogę nadążyć z czasem. <laughs> Ja pier...
Parówę, par... A zresztą, chuj ci chłopie na imię inne, wypierdalaj kurwa. Chłopie, nawet mi się nie chce z tobą dyskutować, kurwa.
Wyjebko oficjalnie.
Nie no, w chuj ma chłopie. No gość mnie będzie wyzywał cymbale, wyłącz delaya, kurwa nie ma delaya. No kurwa debil jebany chłopie. No co ty kurwa, jesteś pierdolnięty, czy kurwa z chujem na łby się zamieniłeś? Pozdro.